Zgodnie z obietnicą w kilku wideoblogach przedstawię sprawy związane z planem, których, o których nie pozwolono mówić mi na ostatniej sesji Rady Miejskiej dwudziestego ósmego września, w czasie, kiedy był przygotowywany plan. Miałem przygotowany materiał, dokładnie ten, który chcę Państwu pokazać. Mapy, głównie mapy, pismo. Dzisiaj zajmę się tematem terenu budowlanego o zabudowie mieszkalno-pensjonatowej przy Baszcie. Pozwolicie Państwo, że najpierw zaprezentuję film, który przygotowałem, dokładnie to, o czym chciałem poinformować radnych i zgromadzonych na sali mieszkańców w tych kwestiach.
To właśnie tu, za moimi plecami, radni Rady Miejskiej dwudziestego ósmego września tego roku, kilka dni temu, zadecydowali, że właściciel działki, która znajduje się około dwudziestu metrów wyżej za mną, będzie mógł wykonać w tym dokładnie miejscu drogę dojazdową.
Teren jeden kropka M N E Z o powierzchni zero przecinek dwadzieścia dwa hektara znajduje się nieopodal Kazimierskiej Baszty w odległości dosłownie dwudziestu do trzydziestu metrów. Droga dojazdowa do tego terenu biegnie ulicą Zamkową, następnie skręca tu w kierunku historycznej willi tak zwanej Kwaśniewskich. I co się, proszę Państwa, wydarzyło? Otóż władze Kazimierza w planie wrysowały drogę, która biegnie niemal po pionowej skarpie. Je- Teren jeden M N P Z znajduje się nieopodal Kazimierskiej Baszty w odległości dwudziestu, może trzydziestu metrów i znajduje się na Wysoczyźnie. Jest to teren sąsiadujący z terenem dwadzieścia M N P, słynna willa Kwaśniewskich. Teraz nie wiadomo, czyja to jest nieruchomość, nieistotne. Dojazd do tej rezydencji i terenu jeden M N P biegnie ulicą Zamkową, następnie drogą tu wewnętrzną szesnaście K D W i co istotne, dla terenu jeden M N P nie ma doja-, Z nie ma dojazdu. Dojazd został teoretycznie wrysowany y, przez władze miasta, przez burmistrza y, w terenie, gdzie skarpa niemal jest pionowa. Y, Co jeszcze istotne? Istotne jest to, że do niedawna w planie zagospodarowania przestrzennego obowiązywał bezwzględny przepis, że działki pod zabudowę pensjonatową nie mogą być mniejsze niż dwa tysiące pięćset metrów kwadratowych, zero przecinek dwadzieścia pięć hektara, albo jak ktoś woli, dwadzieścia pięć arów. Te, te, ten teren nie ma, zarówno ten jeden, jak i dwadzieścia M N P nie ma y, takiej powierzchni. I co tu jest istotnego? E, spójrzcie Państwo na mapę. W tym miejscu, gdzie zaznaczam kursorem, wrysowany jest wyjazd. Jest to wręcz niemożliwe, powtarzam, jest to wręcz niemożliwe, aby bez ingerencji wykonać dojazd. A co takiego jest istotnego, o czym burmistrz nie chciał słyszeć? W planie zagospodarowania przestrzennego w części tekstowej zapisy W projekcie planu, który był uchwalony trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a następnie uchwała została unieważniona przez wojewodę, czytamy w punkcie pierwszym. Zakazuje się wydzielania nowych działek budowlanych. Śmieszne oczywiście. Dwa. W terenach jeden N N P Z i dwa M N P Z dopuszcza się zabudowę po jednym budynku mieszkalnym lub mieszkalno-pensjonatowym przypadającym na poszczególny teren. Trzy. Powierzchnia rzutu poziomego budynku, o którym mowa w punkcie drugim, nie może przekraczać dwieście metrów. Natomiast w planie obecnym, który został przyjęty dwudziestego ósmego września, burmistrz ograniczył powierzchnię zabudowy do stu pięćdziesięciu metrów. Nóż. I to jest przypadek, nie jeden zresztą, ale ten, o którym chciałem mówić na sesji, a na której mi nie pozwolono, wykracza poza rozstrzygnięcie wojewody. Co znaczy to? Ano znaczy tyle, albo aż tyle, że burmistrz w sposób nieuprawniony nie rozstrzygnął uwag, argumentując to tym, iż ograniczył y, przyjmowanie uwag do kwestii rozstrzyganych przez wojewodę, czy rozstrzygniętych przez wojewodę. I jak tutaj Państwo widzieliście, jest to wykroczenie poza te roz-, to rozstrzygnięcie wojewody.
Tyle dokumenty. No, chyba teraz wiadomo, dlaczego nie chciano, aby o tej, o tej, o tym przypadku i kilku innych mówił na ostatniej sesji, wcześniej na komisjach, wcześniej jeszcze zwracałem się z wnioskiem do pana Guza, przewodniczącego Komisji Edukacji i Planowania Przestrzennego. Nie było możliwości, aby burmistrz odniósł się do tego, żeby zechciał e, poważnie podejść do sprawy planu. Ale proszę Państwa, niedawno y, społeczność, przynajmniej część społeczności Kazimierza elektryzowała sprawa tego wąwozu.
stworzonego, tej głębocznicy przejazdu stworzona przez inwestora w plebance, między plebanką a cmentarną. To, co tu może powstać, będzie nieporównywalnie większe. I tak naprawdę wszystko może się skończyć tak, że to, o czym teraz mówię, co jest możliwie, stanie się faktem. Faktem. Dlatego, że to jest wszystko wpisane w plan. Zobaczymy, jak odniesie się wojewoda do tego. Ale chcę zwrócić Państwu jeszcze na coś innego uwagę. Otóż to jest dokładny przykład tego, że burmistrz wykroczył poza zakres, o którym mówił, poza zakres rozstrzygnięcia wojewody lubelskiego w przedmiocie unieważnienia uchwały. Tak jak już mówiłem, zmienił, ograniczył dla tej działki zapisy z dwustu metrów do stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych zabudowy. A od mieszkańców uwag, a mieszkańców, a uwagi mieszkańców potraktował obcesowo, twierdząc, że uwagi wykraczają poza zakres rozstrzygnięcia wojewody. No cóż, będziemy się temu przyglądać. Jaki finał będzie, zobaczymy. Na razie zapraszam Państwa do e, zobaczenia widoku, który rozciąga się z tego terenu. O właśnie, działka, o której mowa, gdzie może powstać pensjonat bez dojazdu, znajduje się w tym rejonie. Dosłownie kilkadziesiąt, dwadzieścia, trzydzieści metrów od baszty w kierunku wschodnim. To jest ta działeczka. Proszę bardzo. Taki widok. To jest willa Pruszkowskich. To, proszę Państwa, mam dokument Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków z dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące czwartego roku, w którym Lubelski Wojewódzki Konserwator Zabytków
W dwa tysiące czwartym. Nie w dziewięćdziesiątym ósmym, jak burmistrz Godlewski mówi, że są pewne takie zastane rzeczy, tylko w dwa tysiące czwartym roku dla działki tutaj na samym dole trzynaście osiemdziesiąt siedem przy ulicy Czerniawy nie dopuszcza zabudowy pensjonatowej z uwagi na nachylenie zbocza, ale również z uwagi na brak dojazdu. Tu wszystko jest opisane. Ten to jest oczywiście pod filmem, będziecie mogli Państwo zobaczyć. Co się zmieniło po dziewiętnastu latach? Ano to, że w tym oto miejscu dla terenu jeden M N P Z Lubelski Wojewódzki Konserwator Zabytków zgodził się na pensjonat w wyeksponowanym miejscu bez dojazdu.
W następnym wideoblogu przygotuję temat Okala. Wiadomo również, dlaczego o tym nie chciano mówić. Takich przypadków jest dużo więcej. Okale za kilka dni pokażę, jak obecny, przyjęty dwudziestego ósmego września plan narusza obowiązujące studium. Pokażę również, co zmienił burmistrz, na ile zmienił, a jak zmieniał w innych rejonach. Zachęcam Państwa również do obejrzenia raz jeszcze materiału, jaki przygotowała T V P Lublin dwudziestego trzeciego lutego tego roku na Kazimierskim Rynku. Pod filmem jest link do tego materiału. Możecie Państwo jeszcze raz wsłuchać się w głos Romany Rupiewicz, wojewódzkiego konserwatora zabytków, mieszkańców, również pana wiceburmistrza Godlewskiego i zdanie wyrobicie sobie, sobie Państwo sami.